W opisie znajduje się link do strony Kinguin, na której można kupować przeróżne klucze do gier. A wykorzystując kod rabatowy Pulchny otrzymujesz trzy procent zniżki, więc polecam. Pulchny Niedźwiedź. Halo, cześć, dzień dobry, może dobry wieczór, w zależności w takiej porze mnie oglądam na wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Europa Universalis cztery jako Czarka, czyli naprawdę potężny, przynajmniej obecnie, no bo ja gram tym krajem, kraj w Ameryce Południowej, który przy okazji poprzedniego materiału pocisnął swoich wrogów na południu oraz po raz kolejny zresztą pocisnął Cusco. Po raz kolejny, ponieważ Cusco wyzwoliło się spod mojego panowania w wyniku, no po prostu farta. Ich farta oczywiście, mojego nie farta. Zresztą, jeżeli ktoś chce wiedzieć więcej na ten temat, no to polecam obejrzeć poprzedni materiał, który gdzieś tam na kanale się znajduje. Niemniej teraz będziemy kierować swój wzrok w kierunku Kajamarki, czyli naszego wroga numer jeden na północy, którego pociśniemy naprawdę bardzo szybko, ponieważ ma on raptem piątą technologię militarną, podczas gdy ja mam już technologię militarną, uwaga, ósmą! Przy czym jest to dość zabawne, bo mam jeden jeden osiem tych technologii, no i moja korupcja rośnie przez to jak szalona, ale jest już rok tysiąc pięćset dwudziesty trzeci, co oznacza, że minęło naprawdę bardzo dużo czasu i tak jak obiecałem przy okazji zakończenia poprzedniego materiału, ja poświęciłem cały ten czas na ustabilizowanie mojej sytuacji wewnętrznej, e, kraju, no i spłacanie pożyczek. Mam tych pożyczek, jak to jeszcze widzę, na pięćset pięć dukatów, więc jest to naprawdę ogrom pieniędzy, ale skoro jesteśmy przy temacie pieniędzy, no to też ja nie mam aż takich dużych problemów z moim dochodem, ponieważ jak widzicie jestem na poziomie cztery dziewięćdziesiąt cztery, a to przy utrzymaniu aż dwudziestojednotysięcznej armii, w skład której wchodzą moje pierwsze działa i uwaga, koniki, tak, ponieważ pojawili się Portugalczycy, są tutaj zaraz przy mojej granicy, pływają i odkrywają oraz dają mi ospę, tak, rozprzestrzeniają ospę, która zabija mój lud. Wszędzie, w każdej prowincji dostaję minusy za to, że moi ludzie chorują na europejską ospę i to ich po prostu morduje, po prostu niesie żniwo straszne, ponury kosiarz chodzi po całych górach i tnie co popadnie. Ale co my teraz będziemy robić? My przede wszystkim chcemy pocisnąć, jak już wspomniałem wcześniej, Kajamarkę, ponieważ to jest ten moment. Kajamarka ma sojusz z Ichmą oraz Cusco, więc to też będzie ostatni lucky last stand, można by powiedzieć, właśnie tego wielkiego Imperium Cusco, które istnieje w prowincji Puno, które było właśnie takim ogniwem, taką iskrą, która rozpoczęła te wszystkie problemy. To właśnie ta prowincja, to ta prowincja zaczęła ten mój powolny upadek Czarki. Upadek, który udało się na szczęście jakoś naprawić. No dobra, ale też zanim ruszę na moje wielkie podboje, no to wydaje mi się, że wypadałoby tutaj też przyjrzeć się tematowi handlu, który wygląda zupełnie inaczej niż przy okazji poprzedniego materiału, ponieważ po pierwsze i najważniejsze, przeniosłem moją stolicę handlową razem w sumie ze stolicą do Cusco, które następnie boostowałem, ponieważ Cusco ma tutaj złoto, więc boostowanie Cusco dało mi po prostu więcej przychodu, no i ta jedna prowincja, ta jedna malutka prowincja daje mi aż dwa sześćdziesiąt pięć przychodu, w wyniku czego mój przychód naprawdę wzrósł. Ponadto też zbieram teraz za pomocą mojego drugiego kupca właśnie pieniądze z drugiego handlu, no i ten handel jest bardzo, bardzo dochodowy, w szczególności teraz, kiedy tam właśnie posiadam moją stolicę, co jeszcze bardziej korzystniej wpływa na mój handel. Dodatkowo warto także tutaj zauważyć, że wprowadziłem edykt właśnie w tym regionie, edykt, który polega na tym, by ten handel jeszcze dodatkowo chronić. No dobra, ale skoro handel jest już ogarnięty, no i w sumie mamy też ogarnięty feudalizm, który przyjmiemy jak tylko będziemy mogli, no to teraz jedyne co mogę zrobić, no to boostować moje pozostałe technologie, no bo to jeden jeden wygląda naprawdę smutno, a ja nie chcę być smutnym krajem.
Niemniej, wydaje mi się, że to jest ten moment, to jest moment, żeby pocisnąć Kajamarkę, która tylko czeka na to, żeby wbić nam nóż w plecy, więc zobaczmy, kto będzie z nami walczył. Będzie z nami walczyło Cusco oraz Ichma i mi się wydaje, że my zaczniemy nasze wielkie podboje od ściśnięcia armii Ichmy, bo ona ma tutaj najlepszą technologię, więc jak tylko wojna wybuchnie, my od razu ruszymy całymi naszymi armiami właśnie na Ichmę, by się pozbyć jej w pierwszej kolejności. Czy potrzebujemy jakiegoś doradcy? Nie, ale możemy zmienić nasz fokus na admin pointy, ponieważ my tego fokusu już nie potrzebujemy. Myśmy i tak, i tak zoutplayowali cały ten region, bo mamy o wiele lepszą technologię niż ktokolwiek i powinniśmy teraz ich miażdżyć. Oni nie mają jeszcze dział, my jako jedyni mamy działa i koniki i my to wykorzystamy na naszą korzyść. Można byłoby jednak wykorzystać nasz hajs do zrekrutowania jakiegoś dowódcy, który dałby nam na przykład, na przykład jakąś dyscyplinę. Niestety widzę, że nie mamy tutaj takiego dowódcy, a raczej, przepraszam, doradcy, więc no dobra, chyba będziemy zaczynać wojnę. W takim razie, droga Ichmo, czy ja w ogóle mam na ciebie jakiekolwiek casus belli? Nie mam, więc wypowiemy wojnę Kajamarce. No i zawołamy Ichmę chyba osobno, chyba że Ichma ma jakieś sojusze, o których ja chciałbym wiedzieć. Ma sojusz z Hime, więc nie ma sensu wołać jej osobno. I tak, i tak będę mógł ją zabrać, więc zaczynamy. Chciałbym podbić prowincję Huanco. Tak, Huanco znajduje się tutaj, więc zaczynamy wielkie wojowanie i od razu, jak tylko oni dołączą, wysyłamy naszą armię prosto na ich stolicę. Będziemy mieli minusy, ale nas to w ogóle nie obchodzi, ponieważ nasza technologia powinna ich zmiażdżyć, więc niechaj działa wystrzelą. Halo, halo, działa strzelają i co się dzieje? My ich eksterminujemy doskonale, więc armie Ichmy już przestały istnieć. My tutaj moglibyśmy zostawić naszych żołnierzy i ruszyć na przykład w kierunku żołnierzy pana Kajamarki, którzy mają technologię piątą, więc my ich również powinniśmy pocisnąć bez żadnych, nawet najmniejszych problemików. Problem w tym, że ja widzę, że te armie zatrzymały się i czekają, aż ja sobie stąd pójdę. Więc wiecie co? My po prostu najpierw ustawimy tutaj się w prowincji Nazca i poczekamy, aż oni spróbują się wbić w nas. Kiedy to się stanie, no to wtedy wyślę wsparcie i powinniśmy od razu się z tą armią uporać. Ewentualnie mogę podzielić moją armię na dwie części i jedną część wysłać tutaj w kierunku stolicy Cusco, czyli Puno, a drugą armię zostawić tutaj na wypadek, o właśnie, gdyby chcieli się we mnie wbijać. I to właśnie robią, więc ja zareaguję. Tutaj potrzebuję szybko malutkiej wbitki. Mógłbym zrekrutować sobie kolejnego generała. Mój obecny jest dwugwiazdkowy, ale przydałby się jeszcze jeden. Jest słaby, jest słaby, ale powinien wystarczyć, więc wysłamy naszą armię tutaj do prowincji Ichma, do prowincji, która jest stolicą Ichmy. No i zobaczymy, co się stanie. Widzę, że oni zrezygnowali z dalszego wbijania się we mnie, a moja druga armia już rusza w kierunku Puno, by po prostu zająć się drugim moim rywalem. Ale, ale, co to ja widzę? Oni mają dwadzieścia tysięcy żołnierzy. To jest niepokojące, to jest bardzo, bardzo niepokojące. Wracam więc tam na miejsce. Wydaje mi się, że mimo wszystko my powinniśmy ich pocisnąć, bo oni mają tutaj raptem technologię piątą, jak już mówiłem, więc my powinniśmy uu, otrzymać pięćdziesiąt trzy dukaty i dziesięć prestiżu. Doskonale. Mamy więc jeszcze więcej prestiżu, co oznacza, że mamy więcej morale. Może niewiele więcej, ale zawsze to coś. Więc niechaj te moje armie tam powoli wracają. Nie ma sensu ryzykować przegraną bitwą.
Jak widzę, mimo wszystko udało nam się ich bez żadnych problemów zeksterminować. Chyba tak, bo tam ta moja armia za chwilę tam dołączy. Otóż to, moja armia tam dołączyła i została mm, zwycięsko przywitana przez lud Limy, czyli prowincji, w której toczyła się ta walka. No dobra, w takim razie, no... Wszystko wskazuje na to, że ja nie mogę na razie ruszyć się z tej Limy. Muszę czekać, aż ona padnie, a dopiero wtedy będę mógł się zająć, o właśnie, chociażby cholernym Cusco, które, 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 które jest po drodze mojej nowo powstającej prowincji kolonialnej, w której wybuchli buntownicy, a raczej tubylcy. Więc ja tam ruszę i po drodze jeszcze tych tubylców zaoram. Niechaj oni sobie tam mm, przestaną istnieć, a my teraz po ich zaoraniu możemy ruszyć na Puno. No i też możemy spisywać z Ichmą, żeby tutaj już nie mieć problemów z tym, że oni nam te prowincje jakoś odbiją w przyszłości. Ale Ichma, jak widzę, nie chce z nami na razie pisować. Poczekamy więc jeden miesiąc i na pewno się zgodzi. Swoją drogą, ile macie pieniędzy? dziesięć dukatów. dziesięć dukatów, zawsze to coś. Zabieram więc wam tę prowincję. Mamy Limę, doskonale. Korujemy to oczywiście od razu. Wiem, że potrzebujemy punktów administracyjnych na kolejne poziomy technologii, ale korowanie też jest ważne. My musimy tutaj ogarnąć tę sytuację, zanim przyjdą Portugalczycy, no bo jak oni przyjdą, no to wtedy zrobią nam takie puk-puk i powiedzą, prosimy, oddajcie nam nasze złoto. Ja powiem, ale ja nie chcę wam oddawać mojego złota. A oni to, no cóż... Newsflash, my mamy na przykład czołgi, a wy nie macie czołgów, drodzy Inkowie, a raczej droga Czarko, jeżeli nie zjednoczę wszystkich krajów tutaj w tym regionie. No dobra, jesteśmy już nieopodal armii Cusco, która jest naprawdę liczna, kurczę, a, bo się połączyła z armią Kajamarki, to nas jednak w ogóle nie obchodzi. My na razie skupiamy się na tym, żeby oblegać ich fort, fort, który jest bardzo słaby i który powinien paść lada chwila, w szczególności jeżeli my wykonamy tutaj rozkaz na przykład wystrzału. I to nie jest głupie. Zobaczmy, czy nasze armie w ogóle mają szansę to wziąć szturmem. Czy możemy wziąć ich stolicę szturmem? Jak widzę, tak, jak najbardziej i my bierzemy ich stolicę szturmem. Tym samym kończymy egzystencję kraju Cusco. Prośba o pokój w takim razie, zabieramy im prowincję, oni się nie chcą na razie zgodzić, ponieważ wierzą w swoje zwycięstwo. I to jest błąd. To jest błąd, ponieważ przez ten błąd teraz będę musiał wyrżnąć całą populację Cusco. Będę musiał wyrżnąć wszystkich tych, którzy niestety, ale dalej ośmielają się twierdzić, że mają oni jeszcze jakieś szanse na zwycięstwo w tym starciu, w tej wojnie. Chyba że Cusco zmieniło swoje zdanie. Jak widzę, nie, Cusco nie chce się poddać, więc pędzimy i gonimy armię naszych wrogów. Uwaga, wbijam się w mniejsze siły chyba z tego co widzę, chociaż nie, one są chyba liczniejsze, jeżeli jeszcze ta armia Cusco tutaj dojdzie, ale to nie ma żadnego znaczenia, ponieważ zarówno armia Cusco, jak i armia Kajamarki mają o wiele gorsze technologie. Cusco ma siódmą, więc nie może nam nic zrobić. Cusco może tylko płakać i to właśnie robi. Straciło właśnie całą swoją armię i to jest moment, w którym powinni zaakceptować nasze tutaj żądania, które są dość wygórowane, ponieważ chcielibyśmy od nich także pieniążki na spłatę ewentualnych pożyczek. Doskonale, w takim razie udało nam się spisać z Cusco. No i teraz ruszamy Pełną bulwą, na pełnej bulwie na Kajamarkę, czyli naszego ostatniego wroga z północy, który ma aż trzy forty. Jakim cudem stać go na trzy forty? Nie wiem, ale podejrzewam, że za chwilę się dowiem, gdy już go podbiję i zobaczę, jaki przychód będę miał szalony z tego mojego handlu. Handlu, który, jak już mówiłem, powinien się polepszyć w momencie, gdy ja tej, tę całą Limę już zjednoczę. No zauważmy, że dopiero teraz tak naprawdę mam prowincję główną w tym handlu, czyli samą Limę, ale no do tego tam jeszcze przejdziemy. Ojojoj, po drodze gdzieś na północ dopadłem jakąś zagubioną armię Kajamarki, która przestaje totalnie istnieć. To mi się podoba w tej technologii. Warto było ją raszować, warto było tę technologię raszować. No była to taktyka, która no niestety daje mi dużo korupcji, no i przez to też mam teraz bardzo małą technologię, w sumie zerową technologię tak naprawdę, e, jakąkolwiek inną, ale no dzięki temu fokusowi na te punkty militarne oraz szczęściu, no bo nie oszukujmy się, e, mój obecny władca to zero pięć cztery, a poprzedni był chyba zero pięć pięć, z tego co pamiętam, czy coś w tym stylu. No niemniej byli to dobrzy władcy właśnie pod punkty militarne, no i też inwestowałem tylko i wyłącznie w tych moich doradców właśnie militarnych i to owocuje, to owocuje tym, że mam te technologie z kosmosu, ale co z tego, jeżeli moja ekonomia leży przez brak punktów administracyjnych, przez brak punktów dyplomatycznych, przez no, brak tego wszystkiego, co jest przydatne w rozwoju takiego dobrego, normalnego państwa. Państwa, które właśnie teraz idzie na pierwszy z fortów i widzi coś bardzo niepokojącego. Ja tutaj widzę armię należącą do Portugalczyków, którzy badają te terytoria, więc my musimy się pośpieszyć, musimy się pośpieszyć w tych naszych podbojach, bo Portugalczycy lada chwila tutaj się pojawią. Tylko pytanie brzmi, gdzie oni pojawią się najpierw? Czy na południu? I chyba tak, ja tutaj chyba widzę ich pierwszą prowincję, więc jeżeli ja tutaj bym wysłał mojego kolonistę, to my byśmy już graniczyli z Portugalią i powoli moglibyśmy się westernizować, a to jest niegłupie. Oczywiście najpierw trzeba będzie wziąć te reformy wszystkich naszych tutaj religii, ale pamiętajmy, że im jesteśmy potężniejsi, im jesteśmy więksi, tym więcej tego autorytetu dostajemy co miesiąc, a jeżeli my podbijemy tę Kajamarkę, to w zasadzie no, będziemy tutaj jedyną potęgą i ten autorytet powinien iść jak szalony. Ale skupmy się na obleganiu tych fortów. Pociśnijmy też tutaj tę armię Kajamarki, która poszła sobie na jakieś łowy po prawej stronie. Przy okazji też spotkamy się z Portugalczykami po raz pierwszy, więc witamy się z nimi, mówimy, że nie traktujemy ich jak bogów, ale mimo wszystko szanujemy i że jeżeli będą coś od nas chcieli, no to niech tylko zapytają, ponieważ na ten moment nie jestem w stanie z nimi walczyć. Oni by mnie pewnie swoją technologią, czy też po prostu swoją armią manpowerową pocisnęli jak ostatnią szmatę, ponieważ nawet najpotężniejszy kraj inkowy nie jest nawet w połowie tak silny jak część armii Portugalii i to jest smutne. Tak samo jak to, że wzięliśmy kolejną pożyczkę, a ja wprowadzę sobie może war taxy, żeby ten mój hajs, ten mój przychód troszeczkę się tutaj jakoś uregulował. Ponadto spłacimy te pożyczki z pomocą zaciągniętej pożyczki, no bo teraz te pożyczki są o wiele, wiele bardziej obfite niż te dawniej, no i nie muszę się teraz obawiać o na przykład bankructwo. Ale jak widzę, ta wojna jeszcze może troszeczkę potrwać, bo tutaj jakieś zagubione armie tego cholernego Kajamarka ciągle tutaj biegają po moich terytoriach i próbują jakieś rządy swoje uskuteczniać, więc no kto pierwszy komu upadnie stolicę, ten tak naprawdę wygra. Znamy to z poprzednich odcinków. Armia Kajamarki postanowiła spróbować odbić fort, który właśnie upadł, podobnie zresztą jak fort na północy, ale tak się składa, że moja armia jest zaraz obok, no i proszę bardzo, to jest piękne. Ta przewaga technologiczna jest po prostu piękna.
Ale bardzo nie podoba mi się fakt, że Portugalia... Ej, chwila, chwila. Portugalia przegrywa z tymi chłopami? Nie no, wygrywają, wygrywają, ale patrzcie, to chłopstwo, które istniało w tej prowincji od, nie wiem, dziesięciu milionów lat, w końcu zostało pociśnięte przez dzielnych Portugalczyków. Portugalia musiała tutaj przypłynąć z mm, Europy, żeby móc w końcu pozbyć się tych chłopów w Wance. Oni nie ruszali się przez, nie wiem, pięćdziesiąt lat. Przez pięćdziesiąt lat mieli tam swoje własne chłopskie państwo komunistyczne i dopiero Portugalia musiała przypłynąć, by zrobić tu porządek. To źle świadczy o naszym regionie, droga Wanko, i wydaje mi się, że właśnie między innymi dlatego my będziemy musieli zerwać ze sobą sojusz, no i też dlatego, że ja bym chciał przede wszystkim cię pocisnąć, no bo wydaje mi się, że nasz sojusz już nie jest takkolwiek cenny dla mnie. No przepraszam bardzo, ale kim ty kurwa jesteś, że tak zacytuję klasyka, kim ty kurwa jesteś, Wanko, skoro ty masz technologię jaką? No jaką ty masz technologię? Masz piątą technologię militarną. Wiesz, co to jest piąta technologia militarna? To jest po prostu kije i gówno, którym rzucasz. Kije i gówno. A ja mam już czołgi, ja już mam lasery, ja już mam, kurczę, orki, na których pływamy i te orki strzelają laserami i mają na sobie przymocowane czołgi, a ja widzę Hiszpan, Matko Bosko, Hiszpanie też tutaj są, naprawdę, biegają tu jeszcze Hiszpanie, no robi się niebezpiecznie, ale na razie musimy upaść Fort Kajamarki, który właśnie upadł, więc doskonale, doskonale. No to co robimy? Jedna armia idzie dalej na północ i zajmuje się wielkimi pragnieniami tutaj niesienia i krzewienia pokoju w tych okolicach, no i podbijania i okupowania wszystkich prowincji wokół, a druga armia idzie podbić to, co oni nam tam jakimś cudem zdobyli. No i właśnie przez to teraz nasz przychód tak bardzo spadł, no bo oni połowę naszego kraju w zasadzie okupują. Dlatego też wydaje mi się, że jedną z kolejnych rzeczy, jaką będę musiał zrobić, to zbudować sensowny system fortów, ale taki system, który rzeczywiście będzie mnie chronił przed właśnie takimi akcjami, akcjami, które teraz ciągną moją ekonomię w dół. No, jak widzę, mój wróg już zaakceptuje moje warunki, które wyglądają następująco. Wiem, że to nie są najwspanialsze granice na świecie, ale za chwilę zrozumiecie, dlaczego akurat takie biorę. Więc uwaga, pisujemy z nimi, tym samym wojna się kończy. Ja zabrałem im naprawdę bardzo dużo terytoriów, nie zjadłem ich całych, ale udało mi się zyskać no to, co jest dla mnie najważniejsze. Jedną prowincję w ich handlu, drugą prowincję w ich handlu, trzecią prowincję w ich handlu, słowem wszystko w sumie, wszystko, na czym mi zależało. Ponadto jestem już wystarczająco daleko, by na przykład tutaj zacząć powoli kolonizację właśnie w tę stronę, w stronę północy. Lecz najpierw musimy zająć się wielką operacją korowania tych wszystkich prowincji, prowincji, które no nie będą tanie i na pewno nie przyspieszą nas w kierunku bufonia technologii administracyjnej, ale to teraz nie jest ważne. Ważne jest to, żeby spłacić pożyczki, które no chcąc nie chcąc musieliśmy zaciągnąć w czasie trwania tej wojny. No i trzeba także jeszcze zrobić jedną rzecz. Trzeba powoli zająć się także i kolonizacją w tym kierunku, bo tutaj są Portugalczycy. Najprawdopodobniej albo oni, albo jakieś plemię, które ma taki sam kolor. Warto też byłoby pocisnąć te plemiona, plemiona, które mają już siódmą i szóstą technologię, więc to nie będzie takie proste, w szczególności, że pamiętajmy, że czaruanie, <laughs> czaruanie, ciekawa nazwa, że czaruanie, oni mają bardzo liczne siły, ale jeżeli my byśmy zaatakowali tak od razu, bez ostrzeżenia, to to mogłoby się udać. Problem w tym, że chyba nie mamy casus belli, prawda? Zobaczmy, czy mamy casus belli. Mamy casus belli na zniewagę dyplomatyczną.
No, mogę pokazać im swoją wyższość, ale ja już wiem, ja już wiem, że ja mam swoją wyższość nad nimi, bo oni są jakimiś randomowymi tubylcami, więc jedyne, co mogę tak naprawdę uczynić, no to powoli wysłać tam mojego dyplomatę, który zamieszka z nimi w wiosce przez, nie wiem, dziesięć milionów lat i będzie powoli, powoli, no po prostu próbował ich przekonać do tego, że terytoria, na których oni osiedli, są prastarymi ziemiami mojego ludu, tam są świątynie mojego ludu, tam są jakieś zulamany, nie zulamany i tym podobne rzeczy. Dobra, Kajamarkę natomiast, no dalej no, po prostu będziemy claimować na wszystkie możliwe sposoby, potrzebujemy tutaj jak najwięcej um, claimów na właśnie tego pana, no i powoli też wysyłamy naszego claimatora, który dokładnie to samo robi, co w Czaurani, czyli będzie tam z nimi mieszkał, nie wiem, rzucał się z nimi kupą, będzie jadł to, co oni jedzą, czyli w sumie pewnie powietrze, biorąc pod uwagę, że mieszkają na niezbyt przyjaznych terytoriach i powoli, powoli będzie przekonał ich do tego, że te terytoria powinny wrócić do nas. A to, co się stanie z tymi ludźmi, nas nie obchodzi, oni tam równie dobrze mogą po prostu zdechnąć wszyscy z głodu. No dobra, ale jak to wygląda, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o to nasze korowanie, ponieważ to mnie najbardziej interesuje. Brakuje nam jeszcze dwóch prowincji do skorowania. No dobrze, tym się zajmiemy za chwilę. Musimy też pocisnąć Wankę prędzej czy później oraz docisnąć Himu. Himu, które znajduje się zaraz obok i które nie ma już żadnych sojuszników, ponieważ, uwaga, newsflash, myśmy pocisnęli wszystkich ich sojuszników, więc no jest ona troszeczkę zezłoszczona i problem polega na tym, że nie ma z kim zrobić teraz sojuszu, czy tam wejść do koalicji na mnie, no bo nikt więcej tutaj jej nie został. No to mogłaby się sprzymierzyć z Kajamarką, ale po co? W jakim celu? No to jest bez sensu. Kajamarka sprzymierzyła się z, natomiast z Wanką, zdradziecką, złośliwą Wanką, której ufałem, a która ma dalej piątą militarną, więc w zasadzie to nie jest żadne zagrożenie. Jak tylko skoruję te wszystkie moje prowincje i skończy mi się trus z Wanką, zaatakuję Wankę, no i w tym samym będę mógł po raz kolejny zrobić ziemię Kajamarki, która odpowie na to wyzwanie. Zapewne, przynajmniej tak mi się wydaje, taki jest plan. Spłacamy więc pożyczkę po raz kolejny, korujemy kolejne dwie prowincje. W sumie mogłem wcześniej zredukować sobie to wyczerpanie wojną, ale już się stało, to się stało. Halo, halo, drodzy panowie, ja to już do was idę, więc dzień dobry, dzień dobry. Rozumiem, że ten pan, który rzucał się z wami gównem, nie powiedział wam, że to rzucanie się gównem w mojej religii, w mojej kulturze jest uważane za na przykład właśnie roszczenia do tych ziem, więc przepraszam bardzo, że nie przeczytaliście książek. No co, nie potraficie czytać? Nie moja wina, przepraszam bardzo, że nie potraficie czytać książek na temat zasad panujących w czarce. Dodatkowo też powinniśmy coś zrobić w kwestii tych czaruan, na których też możemy już zrobić claima, więc to też zrobimy. Tukumanie, będziesz należał do mnie, bo tak powiedziałem. No i wypadałoby tak, że poradzić tutaj jakoś z tą prowincją, którą ja tutaj chciałem kolonizować, a która no niestety się nie kolonizuje. Ja bym tę prowincję opuścił, wiecie, ja jej nie potrzebuję mimo wszystko. Skoro teraz mam już dostęp tam bardziej na północ albo na południe, to może po prostu lepiej byłoby tutaj to zrobić. Po prostu stworzyć tutaj sobie kolonię niedaleko tej prowincji, żeby ewentualnie z tą Portugalią już jakoś tam graniczyć. No ja to nie wierzę! Himu wypowiedziało mi wojnę akurat w momencie, kiedy skończyłem moje wojowanie z tymi tutaj plemionami. Znaczy, jeszcze jedno plemię tutaj ciśnie, ale no, to nie jest, to nie jest jeszcze jakiś tam duży problem. Problem w tym, że Himu teraz mi się wbija w plecy i ja muszę coś z tym zrobić, muszę jakoś zareagować. No i po raz kolejny mam ten sam problem, mamy epidemię rodem z Europy, no i niestety, ale Mam przez to jakieś tam minusy w prowincjach, raczej miałbym, gdyby już te wszystkie prowincje nie były zniszczone, nie były spalone, więc wiecie jak jest, no kurczę, co ja mogę poradzić. Dobra, ale przynajmniej jedną rzecz udało się zrobić, nie wiem jak, ale no ta armia, cała armia tych Chauruanów, ona gdzieś poszła na południe. Wydaje mi się, że oni z kimś walczą. Nie, nie walczą z nikim. No to ona gdzieś tutaj jest, nie wiem gdzie poszła, nie wiem dokąd, wiem, że jej nie pocisnąłem, ale ona gdzieś tutaj się kręci, więc trzeba być bardzo ostrożnym. Niemniej ja nie mogę sobie teraz pozwolić na pozostawienie tego Himu samemu sobie, no bo Himu, kurczę, tutaj się kręci na północy i próbuje robić mi krzywdę, więc potrzebuję całej tej, tej mojej armii. Wśród nich są najemnicy, niestety musiałem sobie ich zrekrutować, no bo inaczej byłoby bardzo słabo. No i powoli, powoli jakoś tam dążymy do celu. Manpower nawet zaczął mi rosnąć odkąd... A, jest i armia, jest, dobra, znalazłem ich, dobra. Halo, halo, ukrywali się w buszu, powtarzam, oni ukrywali się w buszu i nie chodzi mi o George'a Busha. Wszyscy tutaj, nie, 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 nie. No i wpadliśmy, no i wpadliśmy. Wpadliśmy jak śliwka w kompot. A wiecie dlaczego wpadliśmy? Bo oczywiście gram na piątce. Powinniśmy zmieścić na trójkę i ja powinienem biegać tutaj tylko i wyłącznie na trójce. Ja pierdzielę, ale kto by się spodziewał, że oni się tak przyczają w tym buszu na moją armię. To jest... Ale przynajmniej zdobyłem ich stolicę, więc wojna powinna się w tym momencie zakończyć. A jeżeli wojna się tutaj zakończy, no to wydaje mi się... Ej, chwila, moment, jak to? Jak to nie? I kto dołączy do koalicji? Kajamarka i Himu. Mam to gdzieś. Mam to gdzieś. Dokąd wyjdziecie? Wy chcecie iść tutaj. No nie ma opcji, nie ma opcji. Ja bym wolał, żebyście wy się na przykład teraz poddali, drodzy panowie, no bo no... Dlaczego wy chcecie żyć? Dlaczego wy chcecie jeszcze żyć? No, po co wam takie życie? Jeżeli dołączycie do mnie, to ja was zabiję i szybciej dołączycie do swoich bogów w niebie. No kurczę, czy to jest miłe? Dobra, otrzymajmy grę, niech oni tam się wszyscy zjednoczą w jednym miejscu. W ogóle trzeba uciekać tymi naszymi armiami stąd. Trzeba nimi uciekać gdzieś na północ, bo oni to się za chwilę nas wbiją. A ja nie chciałbym, żeby oni to, to robili, więc my uciekamy, uciekamy jak tylko możemy. Halo, halo, podbijemy też nasze prowincje, no bo tak długo jak oni będą okupować moje prowincje, tak długo oni nie będą chcieli się poddać, bo oni wierzą w swoje zwycięstwo właśnie dlatego, że mają te moje prowincje pod władaniem, więc no to jest smutne, bardzo smutne. Mamy dziesiąt dwa skóra, no drogie panie, drogie panie, no właśnie, dziękuję. Halo, Himo, dzień dobry, dopadłem ich w prowincji Nazca, to jest prowincja górska, będą mieli więc, nie wiem, bonusów? Ciekawe, ale my mamy minus za stabilność, doskonale. Nie może być, nie może być zbyt dobrze, prawda? Nie może być zbyt dobrze. Jeżeli już wygrywasz jakąś bitwę, musisz dostać stabilność na minus, no nie ma innej opcji, musisz dostać stabilność na minus, to jest po prostu takie naturalne prawo pani Basi, naturalne prawo tej produkcji. Dobra, mm, okupujemy ich jedyną prowincję tak naprawdę, ich jedyną stolicę. Ponadto ja bym tutaj... Miałem jedenastą. Wiecie co? Ja bym im oddał to, czego chcą. Czego chcecie?
Jedną prowincję. Proszę, proszę. I dziewięćset... I dziewięćset dukatów? Chcecie dziewięćset dukatów? Przecież tego nigdy nie spłacę! Dobra. W takim razie najpierw zajmiemy się Himą, a potem będziemy myśleć, co zrobić z tą Portugalią. Hmm. Może błędem było z nią graniczyć. Nie sądziłem, że oni tak szybko wywiedzą tę wojnę. Błąd. Błąd, błąd. Ale to, czy uda mi się pocisnąć Portugalię, tak jakby to było jakieś pytanie, <laughs> no to zobaczymy przy okazji kolejnego odcinka. Ten jest wystarczająco długi. Więc dziękuję wam za go obejrzenie, jego obejrzenie i do usłyszenia. Pa, pa, trzymajcie się, no i cześć.